Przypomnijmy, to debiut Kamili Wybrańczyk, natomiast Zusje ma dwa starcia na swoim koncie. Wygraną oraz porażkę. I zaczynamy. Słyszymy Artura Szpilkę, który krzyczy, wiedziałaś, na co się piszesz. Zaczyna od loła. Ależ tutaj wszedł prawy na szczękę Zusje. Pamiętajmy, że wykazała się Zusje wielkim charakterem w starciu z Martą Linkiewicz, mimo tego, że była cała zakrwawiona, mocno pobijana, walczyła przez całe trzy rundy. Oj, tutaj zamaszyste uderzenie, trafia Wybrańczyk!
Trafia, trafia, to prawda, ale krzywdy nie robi.
Zusje ma przerażającą minę po tym uderzeniu. Oj, teraz zagoniła pod siatkę, jednakże wchodzić w parter z Kamilą nie jest najlepszym pomysłem. Lewy. Ależ prawy Kamili! Low kick wewnętrzny. Na razie Wybrańczyk dyktuje warunki. Teraz przestrzeliła. Artur Szpilka krzyczy, jak ona wchodzi, wal lewy prosty. Oj, tutaj nie było, ależ prawy! Zdecydowanie częściej trafia Wybrańczyk.
Widać, ale Zusje mam takie wrażenie, że jeszcze bardziej te ciosy denerwują, jeszcze bardziej podkręcona.
Zdecydowanie tak, no Zusje ma przerażającą minę, przerażającą. Ależ lewy! Artur Szpilka stoi obok nas, zagłusza nam swoim dopingiem dla swojej wybranki. Ależ prawy low!
I pięknie.
Znowu! Oj, noga Zusje będzie zaraz mocno uszkodzona. Ale wydaje mi się, że to jest taka zasłona dymna, że Zusje będzie czekała na swoją szansę. Zostało tylko trzydzieści sekund, bo rundy u kobiet trwają tylko dwie minuty niestety. Prawy. Nos rozbity. Wybrańczyk zdecydowanie wygrywa tę rundę.
Tak, oczywiście ona zadała dużo więcej uderzeń. Według mnie nie skrzywdziła jeszcze swojej rywalki.
Widzimy, że obie panie doskonale się czują w oktagonie. Jednakże Zusje, jeżeli chce wygrać, musi tutaj przyspieszyć. Musi lepiej trzymać dystans.
I zaczynamy. Kolejne sto dwadzieścia sekund. O, i teraz będzie parter.
Jest!
Dobrze broni Zusje, ale jest wyhaczona. Świetnie Kamila Wybrańczyk.
Jest akcja, która według mnie może zadecydować o tej walce.
Oj, Zusje od...
Oj, będzie problem.
Tak, mnóstwo ciosów. Zusje próbuje się bronić. Musi ją przyciągnąć do siebie. Musi się bronić inteligentnie. Na razie nie dzieje się jej duża krzywda. Nie, teraz dostaje dużo ciosów. Sędzia może zaraz przerwać.
Broń się, Zusje.
Sędzia mówi, broń się Zusje. Zusje próbuje się bronić.
Broni, broni.
Czy te ciosy zadają jej dużo krzywdy? Cios za ciosem.
I będzie walacha!
Idzie po balachę. I czy Zusje odklepie?
Tak, będzie walaszka.
Czy Zusje odklepie? Świetnie Kamila Wybrańczyk.
Łokieć mocno wyprostowany.
Oj, żebyśmy tutaj nie mieli złamania. Żebyśmy nie mieli złamania. Czy Zusje odklepie? Znając jej charakter, nie będzie chciała klepać, a to bardzo, bardzo niebezpieczne. Wyszła, wyszła z tego
Nie kop.
Wyszła, ależ...
Zusje. Ale Wybrańczyk świetnie, cios za ciosem.
Nie łap siatki.
Uderzenie za uderzeniem.
Nie łap siatki.
Czy Zusje przetrwa?
Nie łap
I będzie
I będzie duszenie za
siatki, nie łap siatki.
duszenie.
pleców.
Jest duszenie.
Czy udusi? Chyba jest tam przełożona ręka, niewiele widać z tej pozycji. Wchodzi za plecy. Świetnie Kamila Wybrańczyk. czterdzieści sekund do końca. Czy Zusje wytrzyma? Czy Zusje wytrzyma?
Ależ...
Kamila Wybrańczyk świetnie.
Ależ sponiewierana w tej rundzie.
Zdecydowanie Kamila Wybrańczyk pokazała naprawdę wielkie umiejętności. To nie były górnolotne opinie.
Koniec!
Koniec! Zusje odklepuje, a Kamila Wybrańczyk wygrywa swój debiut w M M A. Artur Szpilka świętuje. Panie i panowie, dobre starcie. Naprawdę oglądało się to bardzo ciekawie. Wielki pokaz umiejętności Kamili Wybrańczyk.
Tutaj właściwie em, była ta dźwignia na łokieć, ale tak to jest u kobiet, że e, niektóre te dźwignie po prostu nie działają, dlatego że kobiety po prostu mają dużo elastyczniejsze stawy.
Zdecydowanie tak. Dobrze wybrnęła Zusje z tej balachy, ale potem się już nic nie dało zrobić. Nic się już nie dało zrobić. Widzimy Martę Linkiewicz przy oktagonie.
Widzimy pas w oktagonie, a to chyba zwiastuje, że będziemy mieli ogłoszenie walki o pas. Kiedy ostatni raz robiłem wywiady w oktagonie, tutaj Kamila Wybrańczyk wyzwała na starcie Martę Linkiewicz. Zamiast tego zobaczymy jej walkę z Zusje. A teraz? Czy dojdzie do tego starcia? Na pewno w to wszystko chętnie wmieszałaby się Way of Blonde.
No, to były naprawdę był ciekawe, ciekawe zestawienie. No, pięknie się tutaj Kamila złożyła do tej balaszki. Naprawdę piękna, profesjonalna akcja.
I dziewczyny teraz, państwo tego nie widzą, przytulają się w środku oktagonu, rozmawiają. Nie widać cienia uszczypliwości, złości. Wszystko jest dobrze, obie się śmieją. A teraz czas na werdykt. I świętujący Szpila.
Zwyciężczynią w pierwszej minucie i trzydziestu pięciu sekundach rundy drugiej poprzez, a w zasadzie przez duszenie zza pleców, tak zwane mataleo, jest Kamila Kamiszka Wybrańczyk!